To miejsce jest jak z bajki i to nie jednej. Postacie z popularnych kiedyś filmów animowanych witają nas tu niemal w każdym budynku. Z bajkowego klimatu to by było na tyle, bo ten opuszczony ośrodek kolonijny dziś bardziej straszy niż zachwyca. Kompleks obiektów wypoczynkowych powstał prawdopodobnie w czasach P R L. Na leśnym terenie do dziś mieści się kilka budynków. To między innymi domki wypoczynkowe nazwane tytułami bajek takich jak Jaś i Małgosia, Wilk i Zając czy Czerwony Kapturek oraz budynki, które kiedyś pełniły funkcję stołówki, świetlicy bądź mieściły się w nich kwatery dla wychowawców. Wnioskując po zdjęciach dostępnych w sieci jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku, ośrodek był w dużo lepszym stanie. W budynkach znajdowały się niezniszczone meble, na łóżkach leżała poskładana pościel. Obecnie wszystko jest zdewastowane i możemy oglądać w zasadzie pozostałości wyposażenia ośrodka. Budynki też nie mają się najlepiej. Powybijane okna, gnijące lub pozarywane stropy są tu normą.
Niesamowite wrażenie robi tu jednak okolica. Wokół las, idąc nieco dalej dojdziemy do rzeki, nad którą lata temu wypoczywała młodzież. Na brzegu widać pozostałości po pomoście i konstrukcję dwóch zjeżdżalni. Ostatni wczasowicze wypoczywali tu jeszcze w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Co działo się z ośrodkiem później, nie wiadomo.